Znajdujemy się na sesji A dwa, że bezpiecznie postaw na odblask dla Autostrady Wielkopolskiej. RISK z Różeną Opalińską, albo raczej Różena Opalińska z Riskiem. Zdjęcie robi Marlena Bielińska, pracuje z nami Julita Jaskółka i Maciek Towarek. I próbujemy przekazać ideę noszenia odblaskowej kamizelki.
Dla nas przede wszystkim bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Każdy z nas podróżuje samochodem na co dzień i taką akcją chciałybyśmy nakłonić większość ludzi do posiadania takich kamizelek.
Mimo tego, że mamy w nazwie RISK, to jednak jesteśmy za bezpieczeństwem. Autostrada ta jest mi bliska, <laughs> zwłaszcza dlatego, że właściwie do której szwalni bym nie jechała, to jadę autostradą A dwa. Posiadamy jeden wspólny samochód, jeden wspólny bagażnik, a w nim dwie odblaskowe kamizelki.
I mają zwężenie w talii.
Staliowałyśmy je. <laughs>